Cześć, dzisiaj będzie o rozliczeniach podatkowych. Mamy teraz maj. W Niemczech rozliczenie podatkowe możecie oddać do drugiego sierpnia, więc jeszcze macie trochę czasu. Pewnie większość z Was korzysta z pomocy doradców podatkowych. Natomiast ja chciałabym Wam dzisiaj zdradzić fajną, złotą tajemnicę, że swoje rozliczenie podatkowe możecie załatwić sami za około trzydzieści euro. Ja z tego rozliczenia podatkowego sama je robię, korzystam już od ponad trzech lat. To jest SteuerWiso. Link do tego rozliczenia znajdziecie oczywiście pod e, tym wideo. Cały program polega na tym, że po kolei Was przekierowywuje krok po kroku, co macie wypełnić, czyli nie musicie mieć żadnej znajomości prawa podatkowego, nie musicie sami wiedzieć, co można odprowadzić, a czego nie, bo program po kolei Wam zadaje pytania o Wasze dane kontaktowe, o Wasz dokument, bo jedyny dokument, którego potrzebujecie, no to wiadomo, dowód osobisty, Wasz numer konta bankowego i najważniejsze to tą Lohnsteuerbescheinigung, czyli to jest ten jeden dokument A cztery, który dostaliście już na pewno od pracodawcy swojego pod koniec roku, na którym są wypisane wszystkie składki i to, co zarobiliście w tym roku. I tylko ten dokument potrzebujecie i linijka po linijce wypełniacie i wpisujecie to do tego programu. Program sprawdza, czy wszystkie dane są wprowadzone i po kolei Was pyta, a może w tym roku em, mieliście jakąś dopłatę za zeszły rok za e, gaz, wodę. Jeżeli tak, to, to można sobie odliczyć od podatku. Jeżeli wspieracie kogoś w Polsce, rodzinę w Polsce, to tutaj w Niemczech można sobie to też odliczyć od podatku. Jeżeli wspieracie jakieś organizacje em, prozwierzęce, to też można odliczyć. Program sam Wam o tym, Was o tym poinformuje i po prostu zapyta, czy może to, czy może to, czy może A, B, C, żeby Wam wspomóc, tak żebyście Wy nie musieli wiedzieć, co możecie, co nie możecie, a program Was o to pyta. I całość, co jest najbardziej wygodne w tym całym programie, to fakt, że możecie bez logowania po kolei wypełnić wszystkie swoje dane, bez płacenia na początku i dopiero jak w górnym prawym rogu na bieżąco będziecie widzieć, jak Wam wzrasta ta kwota zwrotu podatku, czyli to, co dostaniecie z powrotem od Urzędu Finansowego za zeszły rok, to dopiero jeżeli zdecydujecie, ok, to jest fajna kwota, chcę się rozliczyć sam, to dopiero wtedy się logujecie, potwierdzacie, wysyłacie to i płacicie te trzydzieści euro. Program bez drukowania tego całego formularza wypełnia, wysyła to wszystko online jako jeden dokument do Urzędu Finansowego, po czym Urząd Finansowy po jakimś czasie Wam przesyła list z potwierdzeniem tego i wtedy dostajecie Wasz zwrot. Czyli jest to super korzystne dla Was, bo nie musicie znać całego <laughs> tego prawa. Program Was dokładnie przekierowywuje za rękę i Wam mówi, co musicie wpisać, co możecie dodatkowo wpisać.
I po kolei, bez drukowania, dopiero pod koniec możecie zdecydować, czy w ogóle chcecie zapłacić i czy chcecie sami wypełnić. Ja z tego WIZOSteuer rozliczenia korzystam już od trzech lat. Na chwilę obecną to już jest tak, że ten program sam od Urzędu Finansowego, i u Was też tak będzie, jeżeli w tym roku z niego skorzystacie, sam pobiera dane z Urzędu Finansowego, to ile zapłaciliście składek, ile zarobiliście i tak dalej, więc pewne dane co roku już są od Urzędu Finansowego uaktualniane i wtedy co roku możecie zdecydować, czy że znowu chcę wypełnić ten, to rozliczenie z tym WIZOSteuer i wtedy jakby co roku to jest łatwiejsze i szybsze. Całość zajmie Wam od dwudziestu do trzydziestu minut, jeżeli szybko piszecie na komputerze, bo tak jak mówię, większość pracy to jest wpisanie tych danych z tej jednej Lohnsteuerbescheinigung, czyli tych danych, ile zarobiliście, jakie składki odprowadzaliście. To jest tak łatwe, wiele z nas nawet nie wie, na czym polega dokładnie rozliczenie finansowe i oddajemy to komuś innemu. Jeżeli chcecie spróbować, to daję Wam link. Po prostu na spróbowanie. Może się okazać, że Wam to bardzo przypadnie do gustu i nawet dzięki temu coś zaoszczędzicie i będziecie też wreszcie wiedzieć, jak to wygląda i będziecie mogli lepiej panować nad tym, co właściwie odliczacie od podatku i będziecie to robić, jak to się mówi, z główką i ze świadomością, że robicie to sami. I macie nad tym kontrolę i wreszcie to umiecie z tym programem. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Tak jak wspomniałam, do drugiego sierpnia macie w Niemczech czas w N R W na rozliczenie swojego podatku. Podobnie jest również, jeżeli prowadzicie własną działalność, też możecie to zrobić z tym WIZOSteuer, tylko wiadomo, tam musicie wtedy powprowadzać wszystkie rachunki, które wystawiliście w tym roku. Ale jeżeli jesteście po prostu zatrudnieni w jednej pracy, to jest to pan pikuś, łatwizna. Polecam Wam to i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!